Teraz historia mężczyzny, który choć z pozoru jest zwykłym człowiekiem, to dla wielu może wydawać się superbohaterem. Kupuje prezenty, a potem już jako Spider-Man albo Batman odwiedza chore albo samotne dzieci. Jako wolontariusz pomaga też w schroniskach dla bezdomnych zwierząt. Patryk Więckowski to bez wątpienia człowiek o wielkim sercu, takim, jakie bliskie jest każdemu, zwłaszcza teraz, w drugim dniu Świąt Bożego Narodzenia.
Na co dzień pracuje w branży budowlanej, ale po pracy zakłada strój i staje się superbohaterem, a wszystko zaczęło się pięć lat temu.
Jechałem akurat do Polski we wrześniu w sprawach służbowych i stwierdziłem, że wykorzystam kilka dni na odwiedziny domów dziecka i szpitali.
Potem poszło już z górki, były telefony, wiadomości i kolejne odwiedziny. Wreszcie powstała akcja Pomaganie Rąk Nie Brudzi, a w nią szybko zaangażowali się znani artyści.
Niektórzy się zgadzali od razu.
Chodzi o charytatywny projekt muzyczny.
Na płycie w większości będzie przeważała muzyka rap, aczkolwiek zależy mi, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Także będzie też reggae, będzie R and B.
Pierwszy singiel już jest, to numer Rahima pod tytułem Ślepcy.
Człowieku, podnieś powieki, to nie Pekin. Wczuj się w czyjś bój, nie stój jak manekin.
Płyta ukaże się wiosną przyszłego roku, ale Patryk Więckowski nie spoczywa na laurach, wciąż zakłada strój. I rusza na miasto, żeby pomagać tym, którzy potrzebują uśmiechu.
Jest okej. Powodzenia.
W najbliższym czasie Batman odwiedzi chojnickie domy dziecka. Potem w planach superbohatera jest również gdańska onkologia. Jak widać, superbohaterów nie trzeba szukać w filmach, bo często mogą być wśród nas, tak jak tutaj na gdańskim Suchaninie. A supermocą Patryka zdecydowanie jest jego dobre serce. Nie bójmy się pomagać. Przemysław Toczek, Panorama.
No to teraz w Panoramie sukcesy.